Przyszedł czas, aby zrobić przegląd w domku ozdobnym. Matka Buckfast sahariensis, saharyjka tak zwana, od czerwca zeszłego roku. Miód wielokwiatowy wykręciłem 18 maja. Teraz pracuję nad akacjowym. Zobaczymy, jaka sytuacja w ulu. Ładne gonty. Otwieramy daszek. Badziew izolujący odwalimy na bok. To jest mała kubatura. Tutaj mamy izolator. Raz, dwa, dwie ramki szerokie z jednej strony, jedna szeroka z drugiej strony. No i zobaczymy, co tam się dzieje. Może dym się przyda. Zobaczymy. Zobaczymy od końca. Delikatnie. No. Już jest miód. Na razie damy ją na bok. Ta ciężka. A ta już zaczynają zasklepiać. Następna jest jeszcze więcej zasklepiona. To z tej strony mniej. Ta była przełożona z gniazda. Są resztki czerwiu. Ale do gniazda nie będę zaglądał. Jest dosyć mały ul. I nie ma aż takiej potrzeby wymiany ramek w gnieździe. Tego utrzymamy w trochę mniejszej sile. No i tu szeroką z powrotem. Ale możemy nieco ich oszukać, zmusić do ładowania miodu w pustą przestrzeń, przestawiając ramkę. W tej jest więcej miodu niż w tej.
I ją wkładamy tutaj. Pszczoły nie lubią pustych przestrzeni. Wzmożoną aktywnością je zapełniają. Oczywiście podczas pożytku. Nie należy to robić tego też z przesadą. Zobaczymy tutaj. Często bywa tak, że sobie pszczoły upatrują jedną stronę i zaczynają albo od tej, albo od tej zapełniać miodem. O, ta jest ciężka. Może zaczniemy od ostatniej. Przyklejone. O, ta waży. O, co to za dziki stwór. Nie lubimy takich rzeczy. Także ramkę przestawimy odwrotnie. No i tam też jest. Już nie ma. Ja to dymi to na mnie. O, ta ciężka. Odrobinkę też zrobiły obok. Wstawiam ramkę do światła, wtedy lepiej widać. No, przez tą dziką zabudowę trochę ją rozprułem, ale ona prawie pełna jest. Już niebawem zasklepiać. No, nie chodź tu. Tu już jest miód. Pewnie ten ul będzie pierwszy wykręcony. Ta ramka była wystawiona z gniazda. Podczas kręcenia jest resztka czerwiów jeszcze. Co chciałem wiedzieć, to już wiem. Niewiele brakuje do zapełnienia ula miodem. O, też ciężka. W opisie saharyjki były określone jako umiarkowanie łagodne, ale u mnie są bardzo łagodne.
Niech się skrzyżują z moimi. Mają nieco dłuższe języczki. Także i możliwości mają nieco szersze w pozyskiwaniu nektaru. No to wkładamy go, wszystko jest dobrze. Jak jest ostatnia szeroka. I miałem ją odwrócić. O, ciężkie to. No i po robocie, po kłopocie. Zatykamy, nie ma tu wyłażenia. Izolacja ma być. W razie upału zabezpieczamy się przed katastrofą w ulu.